Witajcie, moi drodzy mili. Dzisiaj będę gadał o mojej grze, która już tydzień temu rozpoczęła swoją żywotność pod nazwą Sonic Wariat The Official Video Game. Projekt nieźle się zaczął, powiem wam. Tydzień pierwszy był naprawdę dosyć ciekawy, bardzo interesujący był. Imponujący ze względu na to, że wiele pomysłów tak naprawdę trafiło. Mało tego, w ciągu tygodnia przybyło do projektu, uwaga, 19 osób. 19 osób jest oficjalnie w projekcie. Tyle, że połowa z tych osób w zasadzie nic nie robi kompletnie, bo no pierwszą połowę mam jakby na Skype'ie już złapaną, natomiast drugą tą połowę niestety no jakoś za bardzo nie. I prawdopodobnie osób będzie jeszcze troszeczkę przybywać. Aczkolwiek najbardziej do powiedzenia oczywiście mam ja. Kryst 1 3 5 3 4 5, Pabel 90 i ewentualnie Mega Kupson albo chociażby ty, Patryku Gawliński, tak? Gustaw 1023, nie? No i tam jeszcze inni postronni, ale to już od niedawna. Słuchajcie, w ostatnim tygodniu były aż 4 konferencje, z czego pierwsza oczywiście była, znaczy pierwsza była w dniu zwołania tego projektu, 3 osoby były wtedy, beze mnie oczywiście. I tak, <clears throat> druga konferencja odbyła się 7 kwietnia 2014 i trwała ona bardzo krótko, bo miałem problemy domowe, więc to, co mogliśmy jedynie ustalić tak naprawdę, to to, że będzie bonusowy poziom. Będą bonusowe poziomy w tej grze zawarte. I przed przystąpieniem do specjalnego poziomu będzie wybór drugiej postaci do pomocy. Będzie to taki bardziej, jakby to powiedzieć, bonus stage z kooperacją, nie? Czyli już coś będzie ciekawego. Czyli druga postać to będzie na przykład widz, nie? Jakiś konkretnie tutaj zapodany. No jeżeli ktoś chce być w mojej grze, no to proszę bardzo, możecie pisać. Natomiast Krystian i ja tak samo podaliśmy mniej więcej krótką fabułę. Bo tak, ustaliliśmy coś takiego, że jest intro i w tym intrze ja kupiłem nową grę na PS2. Odkładam ją sobie na półkę, patrzę, a tu nagle nie ma gier na mojej półce. I co w takim razie? Muszę je po prostu odszukać. Jadę z koksem, wybiegam z chałupy i zaczynamy przygodę, nie? Więc tak to by wyglądało w zasadzie. I to była druga konferencja. Na konferencji 2.1, bo no musieliśmy kontynuować, następnego dnia, czyli 8 kwietnia, Radel wykonał moją głowę jako sprite, czyli już jest mniej więcej model mojej głowy. <laughs> Jaki dziwny. Trzeba tam jeszcze go dopracować, ale to tam żaden problem. I tak, mój pomysł i Pabla 90 to taki, że będzie soundtrack 8, 16-bitowy oraz taki rzeczywisty, czyli na przykład czasem będzie 8 bitów, czasami będzie 16 bitów, a czasami będzie coś prawdziwego, na przykład jakiś bicik mocno zarzucony, czy jakaś gitarka będzie grała w tle. Więc to naprawdę będzie taki miszmasz wszystkiego, co moglibyśmy właśnie tutaj wynaleźć do naszej gry. Konferencja trzecia odbyła się 10 kwietnia i ustaliliśmy już więcej rzeczy. Niestety było kilka osób, bo wtedy inne osoby nie mogły być na Skype'ie. Był na przykład Krystian, był chyba Pabel, ale nie wiem, czy Pabel wtedy był. I Patryk, ziomek z 331 z nami był. I już muzykę bossa na przykład pierwszego czy tam drugiego, obojętnie jakiego, żeby to tam było, to będzie oczywiście w 8 bitach. Tam jeszcze nie pamiętam, z jakiej to gry było, ale to było z Super Nintendo, albo z NES-a, albo z Super Nintendo, właśnie nie wiem. Nie, to było ze SNES-a, ale wersja 8-bitowa, nie tej piosenki. Więc tak, wymyśliliśmy, właściwie ja, albo Krystian, to raczej Krystian wymyślił, ja mogłem dorzucić do tego bossa w postaci konsoli CDI. Jeśli wiecie, co to za konsola, to doskonale będziecie wiedzieli, o co chodzi. Drugi boss to będzie boss Action 52 i tu już był pomysł Patryka chyba, no właśnie nie zapisałem tego, ale to był na pewno wasz pomysł, nie mój. I jeszcze gra w postaci E.T. na Atari 2600. Czyli już będzie konkretnie, już będzie niezła parodia. Natomiast ja wymyśliłem, że będzie podwójny skok w platformówce. To będzie dosyć ciekawe, bo to będzie pomocne przy szukaniu różnych znajdziek czy pokonywaniu platform i to będzie dobre. Patryk natomiast, ziomek, wymyślił, żeby były poziomy z pojazdami, między innymi właśnie z jetpackiem, żeby można było sobie polatać i to właśnie będzie dobre. Ok, to była trzecia konferencja i teraz czwarta, która była niedawno, była ona 12 kwietnia w sobotę. Na niej ustaliliśmy już strasznie dużo, było chyba maksymalnie 8 osób, więc połowa naszej załogi prawie. Gadaliśmy 6 godzin. Oczywiście połowa tego to były oczywiście konsole, jakieś tam zgadywanki, niezgadywanki, ale ustaliliśmy coś takiego, że ten boss w postaci CDI-a będzie finałowym bossem I mało tego, będzie powtarzany w tle głos Dinner albo jeszcze jakieś inne takie tam pierdoły, nie? Znane. Jeżeli znacie parodię CDI-a tej gry, takie krapiaste z Mario czy Zeldy, no to będziecie doskonale wiedzieli, o co chodzi. I to wymyślił akurat Radel, więc dzięki za pomysł, ziom. To będzie naprawdę przydatne. Na przykład NPC-ty też wymyśliliśmy niektóre. I tak, <clears throat> nie chcę obrażać tu PlayStation 2 Slim, ale wyjątkowo muszę mieć troszeczkę uczulenie na ten model, bo no wiecie, jak to się wydarzyło. Skubany. No i NPC będzie PS2 Slim z czerwonym ekranem śmierci. Tyle, że ta konsola będzie miała tak, że tu macie konsolę i po jednej połowie będzie zamalowana czarna przestrzeń, czyli właśnie będzie ten czerwony ekran śmierci. To był pomysł Patryka Degustawa 1023, więc bardzo fajnie, ziom. Kolejny NPC to będzie Gamate, podróba Game Boya. Nie wiem, czy to będzie boss czy NPC, ale chyba będzie to NPC. Bossem też będzie gra pod nazwą Hong Kong 97. Wiem, że to w ogóle dziwne, że bossowie to są gry, ale wierzcie mi, że to będzie dosyć zwałowe. Zobaczycie. Elektron może być albo jako NPC, albo jako boss. Tyle, że ten Elektron będzie trochę wyglądał jak ta kulka taka elektryczna z Super Mario 64. Jeżeli ktoś grał, to wie, o co chodzi. Intro do gry będzie w stylu Ninja Gaiden, czyli będzie 16:9 format obrazu i dosłownie takie będą animacje podobne jak w Ninja Gaiden 1, więc to będzie bardzo fajne. Będzie sound test w menu, więc koneserzy dźwiękowi będą mogli sobie posłuchać soundtracku do gry. I ostatecznie przedwczoraj ustaliliśmy wszyscy, ja w zasadzie to zasugerowałem, że kolejny rozdział gry, kolejny, że tak powiem, świat będzie po prostu kolejną generacją konsol. Tyle, że byłby problem z tymi ostatnimi światami, bo nie wiem, czy szósta i siódma generacja byłaby zawarta, ale to na razie jeszcze nie musimy się o tym przejmować. Najpierw musi być po prostu sam silnik gry i wstępny jakiś tam wygląd niektórych rzeczy, tak? Ale ładnie pogoda tutaj mi się przedstawia. Co z tego, że leje deszcz, jak zaraz będzie tęcza? Ale biało jest, masakra. Przedwczoraj na Skype'ie wszyscy widzowie, którzy byli na mojej konferencji, musieli narysować wstępnie koncepcję poziomów. Wszystko oczywiście zostało zaakceptowane pomyślnie, tak więc naprawdę nieźle. Wiele z tych poziomów było, no wiadomo, krótkich, bo to miały być jedynie tylko takie prototypy, ale naprawdę udało to się i będzie naprawdę to zawarte w grze, tylko troszeczkę zmodyfikowane i zdecydowanie dłuższe, bo te levele mają być bardzo długie.
Skakanie po procesorach w poziomach, jako bloczki, czyli takie będziemy mieli też sekwencje skakane, żeby też nie wypaść za bardzo. To jest pomysł Shy Guy'a. Nie wiem, jak ty się nazywasz na YouTubie, ale dobry pomysł, naprawdę. I jeszcze jedna rzecz, czyli kolejny NPC, czyli latający kotlet. Dlaczego latający kotlet? Nie pytajcie się mnie, to jest mój pomysł, więc ja mam zrytą banię. I teraz tak, powiem wam szybko, jakie będą moje umiejętności wstępne. Więc tak, będę mógł chodzić w tej grze, skakać, strzelać, rzucać, skakać po ścianach, czyli jak Assassin albo Sonic, latać jetpackiem i prowadzić różne pojazdy. To jeszcze takie wstępne jest mniej więcej, ale to już jest jakiś zarys niezły, tak? Słuchajcie, co mamy jeszcze tutaj wam do pokazania? W zasadzie to będzie wszystko. Tylko tutaj są jeszcze arsenały. O właśnie, to jeszcze będzie najważniejsze, żeby było widoczne. Więc tak, power-upy, jakie będą w tej grze. Nie wszyscy wiedzą, więc muszę poinformować. Więc tak, będą słoneczne okulary reprezentujące nieśmiertelność, czyli dlaczego słoneczne okulary? Bo jak mam okulary słoneczne, to wyglądam zajebiście i nic mnie nie przebije. No, chyba tak mi się wydaje. Radar wykrywa dwie najbliższe gry w otoczeniu, czyli weźmiemy radarek, będziemy mieli taki zegarek na dłoni i on będzie nam wykrywał na mapie chyba, albo na po prostu poziomie będą strzałki, w którą stronę iść do jakiej zagubionej gry i wtedy będzie tam taka mała mini podpowiedź. Nie będzie to często używane, ale no będzie to w miarę jak coś tam będzie nie tak, to wtedy będzie taka fajne ułatwienie będzie. Będą soniczne buty, czyli podwójna szybkość, zegar, czyli dodatkowy czas, sekretna gra, nie. Sekretna gra jako bonus, czyli jakiś tam będzie bonusik do kolekcji, bo też uwzględnię taką rzecz, że w menu gry będzie też tak, że kolekcja różnych takich okładek z grami, prawdopodobnie będzie coś takiego i taki bonus będzie z małym wyjaśnieniem, data wydania, jakieś tam różne pierdoły i tak dalej, ogólnie takie coś. Zielona puszka, czyli doładowanie energii. Jeżeli wiecie, dlaczego zielona puszka, piszcie w komentarzach, najlepsza odpowiedź dostanie nagrodę. Losowa broń to jest pomysł Ziomeksa, czyli będzie przedmiot, który będzie losował broń, jaką dostanę. Coś jak w stylu Mario Kart czy Super Mario coś tam, nie pamiętam już, chyba Super Mario World miał coś takiego, ale nie chcę się mieszać. I jeszcze rozdwojenie fizyczne, ale powiem wam, że to będzie pomagało na zasadzie takiej, że jeżeli będzie wiele przeciwników, to i będzie nam bardzo ciężko przejść poziom, to będzie taki przedmiot, który nam będzie ułatwiał przejście Przejście fragmentu poziomu, bo niektóre momenty będą bardzo trudne. Więc tak, arsenał jaki będzie, to tak, będziemy rzucać kamieniami. Będzie paintball z CS 1.6, jeżeli wiecie dlaczego, to <laughs> doskonale to zobaczycie. Krzyk będzie, czyli takie buczenie będzie i będzie to dla ogłuszenia przeciwnika i dobicia ewentualnego. Flash aparatu dla osłabienia wzroku przeciwnika, też to będzie dla tak zwanej podpuchy, żeby gdzieś tam przeciwnika wsadzić w jakąś pułapkę, więc to też będzie dobre. Magnetofon dla oszołomienia, czyli puścimy głośno jakąś muzykę i wtedy też oni mogą być kontrolowani przez nas w jakiś sposób i wtedy mogą nam jakieś sekrety na przykład znajdować, jeżeli my nie znajdziemy, nie? Coś też takiego może być. Manipulator, detonator z plecakiem dla kontroli umysłu, tak jak to właśnie wcześniej powiedziałem. Trotyl będzie pudło do podnoszenia i wyrzucenia. Coś jak bardziej w Crashu, tyle że w Crashu się skakało, na to ten trotyl odliczał czas i wybuchał, a tutaj będzie podniesienie i wyrzucanie tego dziadostwa. Natomiast jakie pułapki jeszcze uwzględniliśmy przez ten tydzień, to tak, będzie zapadnia, która będzie aktywowała jakieś tam zabójcze pułapki. Przycisk aktywujący niespodziankę, czyli na przykład będą jakieś dziury, lawa będzie, kolce, zabójcze lasery. To też będzie mocne. Będą także młoty, kolce i zwykła lawa. Jeszcze tu też będzie pomysłów w cholerę, więc to jest wstępnie to, co na razie założyliśmy w pierwszym tygodniu. Mam nadzieję, że te pomysły, które wam powiedziałem, tym, którzy nie byli na mojej konferencji, będą ok i będziecie mogli dalej ze mną współpracować, jeżeli chodzi o jakieś tam pomysły i tak dalej. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie do mnie chętnie, ja odpiszę i zobaczymy, czy to będzie dobre, czy nie. Muszę założyć w ogóle zeszyt taki do spraw właśnie odnośnie projektu, bo już na kartce nie będę zapisywał, będzie niezły burdel, więc lepiej to zapisać na zeszyt, w zeszycie i będziemy mogli wtedy wszystko już planować. Coś jeszcze z mojej strony będzie? Nie, to już będzie wszystko, więc projekt naprawdę ruszył pięknie, aczkolwiek no na razie to jest jeszcze taki pre-alpha minus 190, 149, tak więc do wersji bety to jeszcze daleko. Ale uwierzcie mi, będzie naprawdę grubo. Jeżeli jesteście zainteresowani projektem, to wbijać, pisać do mnie na GG, pisać do mnie na Skype'a. Lepiej by było, gdybyście pisali na Skype'a, bo tam głównie właśnie konferencja będzie się odbywała. Natomiast osoby, które chcą na GG popisać, to jedynie niestety ja nie będę wam dawał informacji przez GG, bo ja też nie mam czasu, ja mam też swoje prywatne sprawy i tak dalej, więc wszelkie informacje możecie się dowiadywać tylko albo od filmików, tych, które będę nagrywał co tydzień, albo będę też skory do, że tak powiem, zaprowadzenia was do tego widza. No cóż, tak będzie to wyglądało, bynajmniej jest na razie ok. Dobra, trzymajcie się tam wszyscy. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Projekt ruszył nieźle i zapraszam do zainteresowania się tymże pomysłem, także ciekawym. Też możecie wystąpić w grze, jeżeli chcecie wystąpić w grze, proszę bardzo. Ja zapiszę to jako rzecz najważniejsza i będzie nieźle. Do zobaczenia wszystkim i do następnego filmiku.